Aurelia Sobczak, portal WWL24. Witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, jesteśmy w przededniu bardzo ważnego dnia. Przed nami święto 11 listopada. Myślę, że dla wszystkich Polaków jest to jeden z najważniejszych dni. Dlaczego? Dlatego, że obchodzimy 101. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Gość w moim studio, w związku z tym nieprzypadkowy, pan Jarosław Stryjek, historyk, pracownik Archiwum Akt Nowych. I teraz tak, Panie Jarosławie, dzień dobry.
Witam Państwa.
Panie Jarosławie, w rocznicę stulecia odzyskania niepodległości napisał Pan cykl artykułów o powstaniu POW. O w ogóle działalności POW.
Tak.
Przypomnę Państwu, że to jest Polska Organizacja Wojskowa. A ja chciałabym teraz, żeby Pan w 101. rocznicę wszystkim widzom naszego portalu opowiedział o tych strukturach, o ciekawostkach, o ważnych wydarzeniach, o zapomnianych bohaterach.
Proszę mnie pilnować, bo czas będzie nieubłaganie mijał, a tu coraz więcej informacji będzie.
Dobrze, będę pilnowała. Dobrze.
Powiat radzymiński.
Mhm.
1914 rok, wybuch I wojny światowej. Okazuje się, że na naszym terenie są już zręby organizacji niepodległościowych, polskie drużyny strzeleckie. Osobą, która organizuje to od 1912 roku, jest wołomiński ogrodnik Józef Lewański, późniejszy burmistrz.
Mhm.
On to organizuje te drużyny, ale jeszcze wcześniej konspiracja niepodległościowa opierała się o organistę kobyłkowskiego, pana Aleksandra Wasia.
Czyli ogrodnik i organista.
Organista, tak, organista jeżdżąc na różne kursa przywoził prasę nielegalną, niepodległościową polską do zaboru rosyjskiego i ona tutaj z Wołomina, z Kobyłki wędrowała na powiat.
Mhm.
I w 1914 roku, kiedy wybuchła I wojna światowa, mężczyźni zostali powołani do wojska, natomiast co po niektórzy pozostawali tutaj w domu. I do nich zwracano się, że robimy konspirację. Ona była oparta jakby o wskazówki Józefa Piłsudskiego z zaboru austro-węgierskiego. I 24 października 1914 roku powstała Polska Organizacja Wojskowa na terenie zaboru rosyjskiego. Jej celem było wysadzanie pociągów, prowadzenie akcji agitacyjnej wśród żołnierzy rosyjskich, żeby stracili animusz do walki z Niemcami, żeby tutaj jak gdyby Niemcy zajęli te tereny.
Mhm. Czy ta struktura była duża?
Nie, to żeby prowadzić walkę z Rosjanami, powstały tak zwane oddziały lotne i jeden z tych oddziałów W grudniu 1914 roku doprowadził do wysadzenia mostu na rzece Rządzy koło Klembowa.
A proszę mi powiedzieć jedną rzecz. Powiedział pan, że ta struktura była niezbyt duża, no i to była organizacja tajna. Jak pozyskiwano osoby?
Tak. Zaufanych.
Zaufanych.
Tak, jeżeli na przykład pan Lewański mieszkał od 1907 roku w Wołominie, to on wiedział, do kogo można podejść, z kim można zagadać.
Czyli znał społeczność. Orientował się. Organista podobnie.
Organista podobnie.
Widział, słyszał, kto głośno śpiewa w kościele.
Na przykład. Taką kuźnią kadr połowiackich później było na przykład seminarium nauczycielskie w Siennicy. Kilku ich wychowanków, którzy osiedli tutaj na naszym terenie, organizowało jednostki POW, na przykład Feliks Tarczyński w okolicy Tłuszcza i Chrzęsnego. Także przychodzili nowi ludzie już z tym jak gdyby niepodległościowym programatorem w głowie, że będą robić taką działalność.
A mam teraz jeszcze pytanie, dlatego że padają męskie nazwiska, imiona, a były wśród tych struktur kobiety?
Oczywiście.
No to już jakoś milej, lżej <laughs> się zrobiło mi na duszy. A możemy trochę o kobietach też poopowiadać? Jest jakaś taka postać wyjątkowa, wybitna, zapomniana?
To znaczy one pełniły rolę łączniczek kurierek.
Czyli bardzo ważną rolę.
Tak, one przywoziły meldunki, przywoziły rozkazy, niekiedy materiały wybuchowe i to była trasa Warszawa-Radzymin. I to jest w dokumentach gdzieś tam wspominane, że córka pana Korniłowicza z Radzymina takie rzeczy wykonywała.
Mhm. Też trochę inną psychikę mają kobiety. Myślę, że właśnie do takich zadań był odpowiedni.
Ale mówimy o POW.
Tak, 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 dlatego że potrzebny tu jest, myślę, że spokój i instynkt, który jest przypisany bardzo kobietom.
Tak. No, tak. To już chciałem tak wyjść trochę, żebyśmy porozmawiali o tej historii, a nie o psychologii kobiety, ale
No dobrze, dobrze. No ale wie pan co, jest, spotkanie w studiu jest z kobietą, ja zawsze będę się dopytywała i dopraszała o tak zwaną płeć piękną. Ale dobrze, wróćmy historycznie jeszcze do tych wydarzeń.
dobrze. To jeżeli już tak dalej idziemy, to właśnie podwalinem zachowania postawy kobiet było to, że w ordynacji wyborczej one uzyskały prawa wyborcze. To było jakby pokłosie tej jej działalności niepodległościowej.
Czyli bardzo ważna sprawa, jednak podjęłam ważny wątek.
Pewnie by mi umknął. <laughs> Dziękuję.
Nie pozwoliłabym na to, nie pozwoliłabym w życiu.
Dobrze. Także wracając jak gdyby do meritum, pierwszym komendantem powiatowym POW jest Julian Dudziński z Radzymina, to jest student Politechniki Warszawskiej.
Tak.
W 1915 roku Niemcy wkraczają na nasze tereny, no i po 100 latach Rosjanie stąd odchodzą, Niemcy tu wchodzą i jest bardzo ciekawy przekaz rozmowy komendanta Straży Obywatelskiej z cenzorem niemieckim, kiedy ten cenzor mówi, no wiecie Polacy, wy tutaj byliście 100 lat pod zaborem, zostaliście rozpuszczeni, Nie dostępowaliście do żadnych tam wyższych stanowisk, musimy was jakby edukować do Europy Zachodniej, ta edukacja to potrwa ze 100 lat. Także to był taki fajny przekaz, ale jak się okazało, no ten naród, który wyzwolili tutaj nad Wisłą, no po 3 latach Niemców zaczął rozbrajać. I to być może była taka trauma dla narodu germańskiego, że no ci knobni Polacy, my im tutaj wolność daliśmy, a oni jednak no tą swoją niepodległość widzą we własnych jakby strukturach, we własnym jakby polu widzenia, nie niemiecką, nie rosyjską, tylko swoją własną polską i dlatego ten 11 listopada jest taki ważnym dniem. Ale
Bardzo ważnym dniem i wracając jeszcze tutaj do tych Niemców, którzy nie docenili chyba siły, dumy i tożsamości polskiej, bo wydaje mi się, że no w tej sytuacji ciężko byłoby jakiemukolwiek narodowi utrzymać tą polskość i język przede wszystkim.
Tak. Tak, a powtórę można jeszcze dodać, że nie zdawali sobie sprawy, że Polacy są tak kochają swoją ojczyznę, że są gotowi poświęcić swoje życie na to. Ja przystępując do badań zainteresowany POW kilkanaście lat temu, wydawało mi się, że to była taka organizacja, wszyscy siedzieli w chałupach, gdzieś tam na wsi, tak, przyszedł 11 listopada, hasło rozbrajamy Niemców, no to oni wychodzą. Nagle się, tak, a tu nagle, tak, ale tu nagle się okazuje, że po wejściu Niemców jest hasło, połowiacy, idziecie na front, wstępujcie do Legionów Piłsudskiego, czekają, powstaje Baon Warszawski, tutaj stąd idą połowiacy do tego baonu z naszego powiatu i dalej już w Legionach na Wołyń.
A to już były struktury zorganizowane wtedy, gotowe do działania.
Nagle mamy kryzys przysięgowy i ta struktura połowiacka znowu schodzi do podziemia i znowu jest konspiracja, tylko że wtedy już jest również ukierunkowana na pozyskanie jak najwięcej ilości członków. I nagle mamy komendy lokalne Zawiszyn, Myszadła, Dobre, Sulejów, Jadów. Także ta struktura zaczyna się poszerzać, jakbyśmy powiedzieli, że na 90 tysięcy mieszkańców powiatu.
Na 90 tysięcy mieszkańców powiatu
Tak, udało mi się odnaleźć około 250 połowiaków.
no możemy być dumni z regionu, w którym żyjemy.
Tak, powiem tak, że na początku moich badań spisałem sobie z literatury 20 połowiaków. 10 nie znalazłem w aktach, a do tych 10, których znalazłem, nagle dojechałem aż do 350, bo to byli też również połowiacy, którzy później tutaj się osiedlili, ale wcześniej działali w innych stronach. No i POW, tak nagle się okazuje, że od 17 roku podejmuje akcję, aby ukraść broń Niemcom. Robi zamachy na przedstawicieli władzy niemieckiej, normalne bombowe. Drukuje swoją prasę.
Szkoli tych ludzi, szkoli swoich ludzi, uczy jakby patriotyzmu, wydaje biuletyny różne, żeby już ta tkanka była. I nagle po 11 listopada, już tak przeskakując, jest organizacja Wojska Polskiego i z powiatu naszego, który był od 16 roku podzielony na Mińsk Mazowiecki i Warszawa.
Mhm.
Warszawa idzie do Legionów, do twierdzy, do Legionowa, natomiast Mińsk Mazowiecki, czyli Jadów Tłuszcz, idą do Siedlec, do 22 Pułku Piechoty. I zasilają już nowo powstające jednostki i z nimi idą walczyć o Polskę na Kresy.
Na Kresy. Och, to ja myślę, że jeżeli chodzi o Kresy, to czeka nas jeszcze jedno spotkanie w tym studio, ale wiem też, że te wszystkie informacje, które mogliście Państwo usłyszeć, będziecie mogli usłyszeć i nawet zobaczyć, bo jestem przekonana, że będą poparte też dokumentami i zdjęciami te wszystkie wiadomości.
Tak.
Proszę mi tylko powiedzieć, gdzie odbędzie się spotkanie.
To znaczy jeszcze powiem tak, mam trzech bohaterów, którzy zostali zapomniani przez historię.
Tak?
Jeden to jest Józef Lewański, o którym żeśmy wspominali. To jest przyszły burmistrz Wołomina, wójt Wołomina.
Mhm.
Człowiek, który w 28 roku stracił wzrok, ale był sądzony przez Rosjan w 1905.
Mhm.
Ma kamienicę w Wołominie, bo był właścicielem tej kamienicy i generalnie jak zmarł, to do dzisiaj nie zachował się grób.
Mhm. Czyli możemy zrobić osobne spotkanie dotyczące właśnie tej postaci, przejście nawet z naszą kamerą śladami tego człowieka.
Spróbujmy.
Tak?
Tak, a
Dobrze, to jest pierwsza postać. Druga.
drugi to jest pan Władysław Białobrzeski.
Mhm.
Człowiek, który w 1914 roku został powołany do wojska. W 17 roku walczył w korpusie Muśnickiego w Rosji. To jest Kresy, tak, bo to jest Bobrujsk i w tych rejonach.
Mhm.
Zdemobilizowany przez Niemców, wraca do Jadowa, wchodzi w rytm pracy konspiracyjnej POW.
Mhm.
Jest prawdopodobnie jedynym, który był na froncie, widział śmierć, widział krew, strzelał do wroga.
Mhm.
I on w akcji na posterunek niemieckiej żandarmerii w Jadowie ginie.
Mhm.
Wchodzi po prostu do pokoju, prowadzi swoich ludzi. Jako pierwszy wchodzi do pokoju, tam Niemcy oddają strzał i on ginie.
Ach.
I nagle się okazuje, że jest ileś tam niedomówień w stosunku co do jego osoby, że nawet Jadów czasami nie chce robić uroczystości. To znaczy, nie znając historii, to lepiej nie dotykajmy tego, niż coś mielibyśmy robić.
Jestem przekonana, że Pan to może zmienić, że jest ta siła i ta moc. I trzecia postać.
Trzecia postać.
Powiedział pan o trzech, ale możemy...
No jeszcze jest Sokołowski z Marek, z Pustelnika, który był komendantem, który po 1917 roku te wszystkie struktury wołomińskie, radzymińskie tutaj skleja, zaczyna pilnować tego POW, zaczyna z tym POW tutaj robić różne akcje. W 1918 roku idzie z osobami z Marek i z Załubic zdobywać twierdzę Zegrze.
Mówimy o tych osobach, których już nie ma, ale które są bardzo ważne, które budowały tożsamość i siłę tego regionu i dobrze, że budzimy tą rozmową ich do życia tak naprawdę. Ale proszę mi powiedzieć, gdzie będzie to spotkanie? Wszystkie te informacje i wiele innych będzie mogła społeczność powiatu wołomińskiego usłyszeć dnia, wiem, że 15 listopada.
Tak. Tak, 15 listopada tego roku o godzinie 18 w Muzeum Wołomina, ulica Moniuszki 9. Opieramy się w swoich wspomnieniach razem z Jackiem Szczepańskim, doktorem habilitowanym z Legionowa, bo razem z nim będę prowadził to spotkanie, o dokumenty z Centralnego Archiwum Wojskowego oraz z Archiwum Akt Nowych.
Bardzo dziękuję za spotkanie. Moim gościem był pan Jarosław Stryjek. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.